Siemanko mistrzowie, kolejne prace już pokazuję co dzisiaj. Czemu to tak wysoko jest? Bo tam pod spodem jest beton. Nie dało się rady tego wbić, więc wyleję tu wyżej. Tak jak tu. To i tak jest pod tarasem, więc wiecie, mam to w D. To jeszcze wybiorę. Wczoraj rozebrałem tutaj belkę, bo tu była ściana z tej strony. Ściana z szyb tutaj, nie? O, bo to, to jest grzane całe i teraz tutaj do, do okna. Yy, tu drzwi balkonowe, tam okna rozwierne, uchylne i tam dachowe. Tu z przodu będzie ocieplone. I tak samo od dachu i tu grzejniczek na ścianę, nie? Dobra, trzeba to rozebrać, zobaczyć, czy mi się udało dobrze to wylać. Ale najpierw to schowam, zaraz te belki schowam. Muszę tu beleczki jeszcze zaimpregnować. Gdzie jest młotek? Mam, znalazłem. Wuja Rafał mówi, popłukaj najpierw. Popłukaj, niech beton odejdzie. O, uczcie się od ucznia. Cyk. Cyk, da korba. O ty dziadu. Ba. Nie chcę odejść. Co jest? Cicho. No ty. Eee, patrzcie, stalewium dobrze, to wiesz jak głęboko zrobiłem tam, u panie, tu mrozu nie będzie. Cały ten zalałem. Trochę krzywo wyszło, ale wiecie gdzie ja to mam? No. Dobra, rozbiorę to. Pany, myślałem, że nie odejdzie, a tu elegancko. Odkryte, beton B dwadzieścia pięć dałem, taki dosyć rzadki, ale mnie to wyszło. Nie zasypywać tego, nie? Niech sobie tam jeszcze wyschnie, tu się trochę zawaliło. No i to samo muszę zrobić zaraz tam. Dobra, będzie aktualizacja. Dalszy etap prac. Tutaj przewalam tam, bo tam jest za nisko. Schody będą wymienione, spokojnie. Kurwa, patrz to. Już niedługo nie będzie widać od spodu. Ale mi się to podoba, zobaczcie. Pięknie to zrobiłem. Trochę krzywo, ale ja mam to w D. Kto tu będzie pod spodem mieszkał? Jakiś rower pewnie, albo coś się pochowa, nie? Dobra, ryję tutaj, dopóki chłodno rano. Ogłaszam przerwę. No co? Trzeba! No upartego mógłbym ten belek wymienić, to porozkręcać znowu i dać niżej. Nie chce mi się. To i tak gdzieś na tej wysokości jest grunt, tak jak tam będzie wystawać, nie? A przypominam, że ja tu łazić nie będę w tym miejscu. Robi się. Przygotowane mniej więcej. Patrzcie, kurde. Nawet w miarę wyszło. No, będzie równo. To co? B dwadzieścia jechana. Za słaby? Wczoraj B dwadzieścia pięć dawałem. Starczy chyba, co? I bez wibracji, patrzcie jak ładnie. A podszlifowałem, bo jakbym w zimę czy kiedyś tam wchodził, żeby sobie kolana nie rozbił. I tak samo zrobię tutaj. Takie bardziej rzadsze.